tego biegania, później zaprosiłem cię do mnie i wyznałem ci miłość. <laughs> To było w trzeci dzień, tak? Trzeci raz, jak się spotkaliśmy.
Tak, tak, ale czekaj, czekaj, nie, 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 to nie było w domu, to było w aucie chyba.
W aucie. Okej.
Tak, jechaliśmy, gdzieś tam jechaliśmy i ty mi właśnie powiedziałeś o tym kamieniu, co to był sen, czy co to było?
Jakim kamieniu?
No ty mi coś mówiłeś, że był jakiś kamień i coś tam było napisane i że ty mi właśnie powiedziałeś, że ty mnie kochasz. Nie?
Tak, ja powiedziałem ci w ogóle, że byłem w niebie. Wszystko ci wtedy powiedziałem, że byłem w niebie, bo ja właśnie chciałem tobie jakby, <laughs> chciałem zobaczyć, czy...
Tak, tak, powiedziałeś. Zaimponować.
Nie.
Nie?
Chciałem, nie. Chciałem po prostu jakby wszystko na ciebie wylać, żeby albo ucieknie, albo zostanie.
Tak, żeby... Tak, też, że może, żeby mi, wiesz, sprawdzić po części, nie?
No tak, no bo to wiesz, albo w Chrystusie, albo w ogóle, nie?
No.
<laughs> No i co? Ale jak ty na to zareagowałeś, że byłem w niebie, że cię kocham i trzeci dzień i co wtedy?
Znaczy się, dopóki tak jakby byłam z tobą, wiesz, w tym aucie, nie przebywałam, tam sobie rozmawialiśmy, to spoko. Ale później, wiesz, jak przyszłam do domu, to sobie pomyślałam, co za kurde wariat, nie? <laughs> Co? No tak myślałam, no i wiesz, i myśli takie mi przelatywały, on jest jakiś w ogóle, wiesz, nawiedzony, że dobra, wiesz, fajny w ogóle synek, wiesz, fajne w ogóle rzeczy mówi, nie? Wiesz, miły, nie wiem, dobrze mi przy tobie jest, bo też się tak przy tobie specyficznie czułam, tak w ogóle inaczej, nie?
No tak, pamiętam jak powiedziałaś mi, że przy tobie czuję pokój.
Tak, ale czekaj. No, to później będziemy mówić.
Później.
<laughs> No, ja teraz mówię.
<laughs>
Dobra. No, ale wtedy właśnie jak przyszłam do tego domu, no to wiesz, zesfiksowane myśli, że dobra, ale co by było, jak ja bym z tobą była, że może ty jesteś, wiesz, jakiś fanatyk i później byśmy gdzieś, wiesz, zamknął w jakiejś w ogóle klatce, jakiś w ogóle co to ma być, że może to w ogóle sekta i wiesz, jakieś w ogóle schizy, nie?
Czyli takie standardowe schizy prawie każdego przed przyjściem.
Tak. Tak, tak, no.
No ale jakoś to przemogłaś. Jak to przemogłaś? Co?
No wiesz, no po czasie przebywania, wiesz, z tobą, wiesz, poznawania ciebie i wiesz, tak jakby no sprawdzenia ciebie, czy to, co ty w ogóle mówisz, to czy ty tak właściwie w ogóle tym żyjesz, czy to jest tylko taka, wiesz, gadka twoja. No wiesz, i widziałam tak jakby, wiesz, twoje decyzje, twoje w ogóle zachowanie, jak ja tam coś źle robiłam, wiesz, błądziłam, czy tam nawet, wiesz, cię oszukiwałam, czy coś na ciebie, wiesz, źle mówiłam, no to tak jakby widziałam w tym wszystkim, wiesz, twoje reakcje, nie?
No i...
Że ty się nigdy, wiesz, tam, nie wiem, nie oburzyłeś, że w ogóle, wiesz, nie wulgaryzowałeś, że tam gdzieś, wiesz, tu nie mówiłeś o Jezusie, a tu nie w ogóle gdzieś nie piłeś, nie paliłeś papierosów, a ja wtedy taka byłam, nie? Też taka, wiesz, po części, wiesz, agresywna, wiesz, słownictwo, co trzecie w ogóle, wiesz, wulgaryzmy, papierosy, tu, wiesz, nie mówię, że byłam tam jakąś imprezowiczką, że co tydzień, czy tam w ogóle w tygodniu, nie, no ale też imprezowałam, lubiłam się, wiesz, zabawić, no bo człowiek się wtedy tak jakby, wiesz, odstresowuje, nie?
No tak.
Wrzucę sobie, wiesz, na luz, odreagowuję. Wiesz, te wszystkie w ogóle, wiesz, emocje, te sytuacje, problemy. Na trochę zapomina, nie?
No. No ja pamiętam, że to wszystko u nas nie było tak bardzo właśnie kolorowo to w ogóle. Pamiętam, jak zadzwoniłem do Artura Cerońskiego i mówię, no jak ja mam sobie z tym poradzić, nie? Bo tutaj, wiesz, z tego, że ja przez wiele lat nie miałem nikogo od razu, wiesz, na Facebooku, że jestem z kimś, nie? Bo jakby ta nasza relacja wzrastała i teraz jak to zrobić? I od razu Artur mi po prostu powiedział, Ceroński, prowadź tą relację w prawdzie. Jakie są związki? Związek jest małżeński albo narzeczeński w Biblii, w prawdzie, tak?
Tak.
A ja mówię, o kurczę, nie? Czyli ja miałem jakby złe pojęcie w ogóle do związków, że te pojęcie takie, że te odrzucenie we mnie, czy ta taka dziura jakby w tym aspekcie we mnie wtedy powodowała, że oto teraz już mam zaliczone, mam ją, jest tutaj, tak.
Tak. Tak.
Spotyka się ze mną, więc teraz na fejsie wszystkim trzeba ogłosić, wszędzie przełom, Bóg dał przełom, coś tam.
Tak.
Ale z tego zrezygnowałem dzięki Arturowi i zacząłem po prostu prowadzić ten związek w prawdzie. Pamiętam jeszcze przed tym <laughs> chwilę taką jedną rzecz, że zaprosiłaś mnie, żebym cię podwiózł na imprezę. Pamiętasz to zdarzenie?
No.
I wiecie, z mojej strony to wyglądało tak, że
Podwiózł mnie i wtedy koleżankę, nie przyjaciółkę moją.
tak, wtedy przyjaciółkę twoją i zostaliśmy tam, a tam impreza, łubu dubu, ja tu już pastorem. <laughs> Łubu dubu, kurczę, tam amfetamina, ludzie po prostu naćpani ogólnie, nie? Sandra tam tańcuje, <laughs> oni tam tańcują, a my tam jeszcze z Maćkiem.
No, szalcie.
Mówię, nie, co ja tu robię, nie?
Za głowę się łapaliście.
I to jeszcze było przed tą rozmową z Arturem właśnie i mówię, co ja tutaj robię, nie? Że to jest w ogóle nie mój świat, a ja jakby z tego wszystkiego chciałem, żeby ona, moje takie to było, żebyś ty mnie, jakby, żebyś ty czuła moją miłość, o. Żeby, bałem się tego, że jak ja pokażę ci naprawdę 100% siebie, chociaż już pokazywałem 90%, to bałem się, że ty mnie zostawisz.
Tak, 90.
Po prostu bałem się, że ty mnie zostawisz i musiałem podjąć w sobie decyzję, bo potem to <laughs> było takie ostatnia moja zagrywka z tego typu, ale właśnie to do mnie dotarło, że ja nie mogę być sztuczny po prostu, nie?
No właśnie, a tak. Ale czekaj. I jeszcze coś dodam. No i wtedy właśnie jeszcze na tamten czas, gdzie ty mnie właśnie podwoziłeś na te imprezy i ten czas, gdzie tak jakby, wiesz, spotykaliśmy się, rozmawialiśmy, to ja jeszcze wtedy nie traktowałam ciebie tak jakby, wiesz, na poważnie, nie?
Tak.
Pamiętasz wtedy tę sytuację, jak tam pożyczałam od ciebie pieniądze, tam nie wiem, na papierosy czy na coś, to się też podśmiechiwałam z ciebie, wiesz, no i obgadywałam ciebie, nie? Tu tak, znaczy się, to było na takiej zasadzie, no to w ogóle było chore, że tak jakby szłam tak jakby do ciebie, wiesz, rozmawiać z tobą, bo dobrze mi się z tobą rozmawiało, dobrze się przy tobie, wiesz, czułam, wszystko fajnie w ogóle, a później, wiesz, jak się spotykałam, tak, ze znajomymi, wiesz, z przyjaciółką, z bliskimi mi w ogóle dziewczynami, to tak, śmiałam się z ciebie, no, że ten Tomek w ogóle to, tamto, różne w ogóle debil, wiesz, różne takie wyzwiska.
Ze znajomymi.
No i później w ogóle po jakimś w ogóle tam czasie Przez to, że ty tak jakby to, co właśnie mówiliśmy, ty mi świadczyłeś swoim życiem i tak jakby ty miałeś to za... Mogę powiedzieć, że miałeś to w dupie, bo ty pewnie wiedziałeś, że ja cię tam obgaduję, nie?
Tak, tak.
No i ty miałeś to w dupie właśnie przez to, że tak jakby, wiesz, zbywałeś to, nie reagowałeś, nie przejmowałeś się tym i tak jakby